Dzień dobry, nazywam się Mariusz Machnicki, zapraszam do prezentacji nowego Land Rovera Discovery Sport. Discovery Sport w nowej odsłonie zadebiutował w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Szeroka gama silników benzynowych oraz wysokoprężnych pozwala na dopasowanie jednostki napędowej do Państwa indywidualnych potrzeb. Przestronne, bardziej komfortowe i cichsze wnętrze w układzie pięć plus dwa oraz przestrzeń bagażowa powiększona do tysiąca siedmiuset dziewięćdziesięciu czterech litrów stwarza ogromne możliwości i plasuje go w czołówce samochodów w tym segmencie. Najnowocześniejsze systemy wspomagające jazdę oraz światła w technologii L E D znacząco wpływają na poziom bezpieczeństwa kierowcy, pasażerów oraz pieszych i pozwalają czerpać jeszcze więcej przyjemności z jazdy.